Księżna Yorku Sarah Ferguson przyjechała do Będzina, gdzie spotkała się z uchodźcami z Ukrainy. W spotkaniu wzięło udział 18 Ukraińców, którzy otrzymali pomoc od miasta i księżnej.
Нам надали житло, нам надали харчування, одяг, засоби гігієни.
Otrzymaliśmy mieszkania, otrzymujemy wyżywienie, ubrania, dzieci chodzą do szkoły, wszystko mamy.
Ми все
Księżna Yorku zaangażowała się w pomoc obywatelom Ukrainy, którzy przebywają w Będzinie. Organizowała paczki z darami żywnościowymi i artykułami pierwszej potrzeby. Przekazała również urządzenia AGD.
W ostatnich miesiącach od marca, odkąd zaczęła się wojna, byliśmy obecni i wspieraliśmy Polaków, żeby wesprzeć uchodźców z Ukrainy. Moją pracą tu jest wspieranie Polaków, którzy byli tak uprzejmi dla mnie przez 30 lat, odkąd ich znam.
So kind to me.
Obywatele Ukrainy, którzy przyjechali do Będzina, pochodzą głównie z oddalonego o około 20 km od Kijowa Obuchowa. Niektórzy z nich wrócili już za wschodnią granicę.
Ten moment z samego miasta Obuchowa pozostało tylko 18 osób, ale 15 marca przyjechała do nas bardzo duża grupa, licząca 78 osób. Natomiast we wszystkich naszych na przykład placówkach miejskich dzieci z Ukrainy było ponad 300. Także była to naprawdę spora grupa, która oczekiwała od nas pomocy, a my z wielką radością robiliśmy wszystko, co tylko możliwe, żeby tej pomocy udzielić.
Uchodźców wraz z księżną wspierała też dr Gabriela Mercik, pochodząca z Będzina, ale żyjąca w Londynie lekarka.